Cześć kochani! Chciałam Wam teraz zaproponować taką zabawę Strażacy. Kilka razy już się w nią bawiliśmy, także już doskonale znacie. Ale dla tych, którzy zapomnieli lub będą bawić się w nią pierwszy raz, przypomnę, jakie są zasady. Zaczynamy. Najpierw wszyscy strażacy dają rączki na bioderka i maszerują sobie po dywanie. I nagle słyszymy dźwięk telefonu. Odbieramy, halo, halo, odbieramy. I strażacy dostają wezwanie. I kochani, musimy wyruszyć teraz w podróż na szybkie wezwanie. Kiedy bawicie się razem z siostrą, z bratem, albo z mamą, albo z tatą, możecie zrobić sobie takie wagoniki w parze. Jedna osoba staje z przodu, druga łapie ją z tyłu za rączki. Ale jak bawicie się sami, to sami możecie wyruszyć w podróż. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Dotarliśmy na miejsce, więc teraz musimy wyciągnąć drabinę i wspinamy się. Kucamy i pomalutku wspinamy się razem w rytm muzyki. I coraz wyżej się wspinamy. I już jesteśmy wysoko na drabinie. To teraz bierzemy naszego węża strażackiego i musimy teraz zgasić pożar. Robimy razem w rytm tutaj muzyki. I wszyscy robią I gasimy. I gasimy.
Czy pożar zgaszony? Czy jest pożar zgaszony? Chyba jeszcze nie. To jeszcze raz wyciągamy węża i robimy sss. Chyba już jest wszystko zgaszone. To teraz moi strażacy muszą wejść z powrotem do naszych wagoników. Schodzimy z drabiny. Coraz niżej. Czy każdy już ma swoją parę, swój wagonik? Jeżeli tak, to ruszamy. Tylko teraz po tej akcji pożarowej już są tacy strażacy zmęczeni, że idą bardzo wolno. A teraz moi strażacy kładą się na dywanie, bo są bardzo zmęczeni i potrzebują troszeczkę odpocząć. Wyciągamy rączki, wyciągamy nóżki i zamykamy oczka. Do zobaczenia.